Cześć wszystkim i każdemu z osobna, z tej strony NostrAdamuss i zapraszam do kolejnego odcinka z gry Medieval Dynasty. Co w dzisiejszym odcinku? Dzisiaj idziemy na zakupy. Idziemy posprzedawać to, co mamy i jednocześnie zrobimy zakupy dla Sambora, gdyż on nas tam wysłał na misję, żeby to wszystko zanieść, czyli tam buraki, cebula, bla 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 i takie tam różne rzeczy. Ale najpierw się weźmy, umyjmy, bo nie będziemy jak brudasy iść. W ogóle między odcinkami porobiłem trochę tych noży kamiennych, gdyż one są najlepszym zarobkiem w sumie na sam początek gry. I właśnie pod tym kątem to zrobiłem. Tym bardziej, że właśnie będziemy trochę hajsu potrzebowali na te wszystkie składniki do niego. Ale to już pójdziemy jutro, bo dzisiaj jest dosyć późno już i nie ma sensu iść po nocy, tym bardziej, że on możliwe, że się znowu nam rozgada. A potem prawdopodobnie on nam zdradzi pozycję, czy tam miejsce tej Kerstel, Krestel, czy jakiej tam było. Mniejsza o to. Gdzie mam iść w ogóle? Gdzie ona jest? Tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma. O, jest.
How are you?
Broniega.
My wares never disappoint.
Handel mamy do ciebie. 700. No trochę zeszło. Dobra, ile tam wszystkiego? Po 20 chyba, nie? O Jezu, ona ma 7 tylko. Jabłko, cebula, kapust. Nie, ty, u ciebie to ja nie ten.
Goodbye.
Melrat to nie, Genowa. Tu jest ta z garnkiem, dobra.
How are you?
Rozmawiaj i pokaż mi towary.
Best goods in the valley.
Dobra, ty może masz te. Gdzie jest burak? Ja też ma 9 tylko, kurde. Skąd ja wezmę resztę?
Goodbye.
No, goodbye, goodbye. 5, 7, 15. No to się trochę plany nam rypły. Gdyż trochę straciłem pomysł, gdzie to można pójść, bo tak, bo w Borowie nie ma. Tu nie ma. Tu jest ta karczma, ale to tam nie ma sensu iść. Idź, idź, Jezu, jakoś kasuję. F znacznik. Dobra, sprzedajmy jeszcze parę tych i zobaczymy, może jeszcze u kogoś uda się kupić. W ogóle trzeba by było coś zjeść, bo mamy mało jedzenia. Ale chociaż nie, z drugiej strony jest mało czasu do końca pory roku, więc nie ma sensu. A tam już kupić to wszystko pójdziemy zimą.
Pozbieramy parę grzybów, to może uda nam się wbić level. Uda się... A, w ogóle mamy ten. Więc odcinkami zbierałem te rzeczy, no to przy okazji udało się coś wbić i możemy sobie coś zwiększyć. Co my tu mamy? Odporność na alkohol. To nie. Wrażenia. O, zdrowie sobie zwiększymy na pewno. A tutaj w tym mamy, co my tu mamy? Psucie młotków. Ulepszanie sobie weźmiemy na pewno, bo to nam będzie potrzebne, jeśli tą wioskę założymy. Bo na razie to taki trochę, no mamy chałupę i stodołę, żeby to wszystko trzymać w jednym miejscu. Ale niewykluczone, że tą wioskę sobie będziemy rozbudowywać dalej, ale to zobaczymy. W każdym bądź razie ja biorę, posprzedaję te wszystkie rzeczy, które ja tu mam. I spróbuję coś. To w sumie też sprzedamy, co nam niepotrzebne. Skóra słoma, wełny się przydadzą na pewno. Drewniane włócznie też się przydadzą. I wydaje mi się, że zrobię tutaj cięcie <clears throat> i zobaczymy się po prostu rano, zobaczę, co mi się uda wykombinować z tymi składnikami. Także co, do zobaczenia za chwilę. No i widzimy się ponownie, także co, mój pomysł wydaje mi się zadziałał, na to mianowicie taki, że po zmianie pory roku jesteśmy w stanie, tylko kurde, to się szybko psuje właśnie, trzeba będzie to migiem zanieść do Sambora.
Hail, friend. Whatever you need, I've got it.
Marchwi potrzebujemy 3, kapusty potrzebujemy 8. Dobra, to jeszcze brakuje nam jednej cebuli.
Have a good day.
Dobra, chodzi o to, że zmieniła się pora roku i w sklepach są nowe towary,
Hail, friend. My wares never disappoint.
więc
See you soon.
w ten sposób byliśmy w stanie to uzupełnić. A teraz migiem do Sambora, póki mamy po prostu czas. Nastała zima, jak widzicie. A zima to taka pora roku, gdzie najlepiej wszystko jest widoczne, więc raczej nie jestem tam bardzo zmartwiony tym, że będziemy musieli iść przez ten las, bo po prostu jak coś zobaczymy, to zobaczymy to z daleka. I to będzie akurat fajne.
Tym bardziej, że tam po drodze jest obóz rozbójników i fajnie będzie przynajmniej z daleka wiedzieć, czy go omijać z większej odległości, czy możemy iść tak, jak do tej pory chodziliśmy po drodze. Zresztą chyba w jednym odcinku to tam zaglądaliśmy zobaczyć, czy ma jakieś towary. Co to było? Jęki w ogóle w krzakach. Nie wnikam, co tam się dzieje. Kurde, tu kichają, tam kaszlają. Co jest, kurde? Nie wiem, jakieś chorowite to społeczeństwo jest w tej dolinie. Dobra, odnówmy sobie trochę kondycji. <clears throat> Nie no, ładna zimą jest ta dolinka. Normalnie propsuję. Ty. Chyba nic nie widać. Tam widać dość głęboko w las. Dobra, kondycja nam się odnowiła. Martwi mnie trochę to, że nie mamy za wiele włóczni, bo zapomniałem ze sobą zabrać. Ale może nam się uda to wszystko sprawnie przebiec. Dobra. Nie widzę, tam coś łazi. No, wilki. Kuźwa. Tego się cholera bałem trochę. Ale dobra, może nas tu nie zobaczą. Kuźwa, zobaczył. Teraz spieprzamy. No właśnie, kurde, tego się zawsze obawiam. Czy coś mnie zobaczę? Ja nie chcę się z nimi jeszcze napierniczać, bo ja nie mam zasobów do tego. Bo nie umiem tego robić jeszcze dobrze. Nie jesteśmy wyposażeni. Ja bym chciał mieć łuk. A łuku nie mam. Żeby mieć łuk, muszę polować, żeby postawić chatę, w której ten łuk zrobię. Potem zrobić do tego strzały. To jest za dużo roboty. Żarcie no masz. Że to już? Nawet się w dialog nie zdążyłem wkręcić.
Dobra, ale zanim pójdziemy do Hornicy, musimy się przejść tutaj. Zapytacie, dlaczego tutaj? Otóż tam jest coś, co będziemy potrzebowali, żeby z tą Kerstel pogadać. Ale nie będę na razie spoilerował. Na miejscu powiem wam dlaczego. Także widzimy się już przed wioską. Jak widzieliście przed chwilą, stał sobie taki ryś. Się upoluje go. Jedna dzida, druga dzida, kuźwa, zamarznięte te futro takie, że te dzidy się odbiły. I się dziwicie, że ja nie chcę z dzikami jeszcze walczyć, jak taki ryś i zaostrzony patyk jego przerosły. Dobra, idziemy do zieplarki, która jest właśnie tutaj w Baranica. Ta miejscowość się nazywa? Czy Branica? Baranica. Gdyż albowiem potrzebujemy... O, tutaj ona jest. Potrzebujemy czegoś, akurat w tym przypadku zielarza.
Hello, traveler. Whatever you need, I've got it.
Potrzebujemy czegoś, co się nazywa mikstura trzeźwości. Dlaczego, zapytacie, ona nam jest potrzebna?
Goodbye.
Otóż dlatego, że idziemy do tej Kerstel, czyli członkini bandy i zaraz, którędy, tędy. I nie wiem, czy was zdziwiło, czy nie, ale mówię o tych zabawach i tak dalej, jak to robili na tych jazdach. Tutaj się bawili, tam coś złupili, tutaj baranga za to, co złupili i tak dalej, i tak dalej. Mniej więcej oczywiście. I żadne do tej pory nie miało skłonności do picia alkoholu w dużych ilościach i ograniczonych ilościach, prawda? I tu nam się pojawi wreszcie osoba, która te skłonności będzie miała. I dlatego potrzebujemy tej mikstury trzeźwości, żeby nie łazić potem w te i we w te. Jak tam pójdziemy raz, to raz, a dobrze. Ale zanim tam jeszcze pójdziemy, ja się będę musiał trochę przygotować.
I niewykluczone, że po prostu następny odcinek raz, że będzie trochę później, czyli nie w najbliższą niedzielę, tylko jeszcze następną, bo będę musiał właśnie, tak jak mówię, się przygotować do tego, mianowicie, o, ziarno owsa, zajebiście, sezonka śliwy, o, mamy coś do sadu. Trochę się przygotować i właśnie upolować, zwiększyć swój zasięg, możliwe odblokować nowe bronie, zwiększyć odporność, możliwe jakoś tamtego, a nie chciałbym zmieniać znowu scenerii co odcinek, więc po prostu zrobię to następnej zimy. Możliwe, że też wioska mi się trochę rozbuduje, ale to zobaczymy, jak to będzie. W każdym bądź razie... To gdzie są te sady? Tutaj mam te sady, tak? No. Także w tym odcinku jeszcze sobie zasadzimy w ogóle te sadzonki, które znaleźliśmy. W międzyczasie jeszcze odłożę sobie to, co mi tutaj o, z tego rysia mięso właśnie poleciało. To mi niepotrzebne, to mi niepotrzebne. Do rolnictwa potrzebujemy czegoś, co się nazywa prosty worek. I ten prosty worek od razu sobie uzupełnimy. Co tu mam? A, bo jeszcze jeden punkt nie rozdałem. Super. Ekspert rzemiosła, szwalnia. Coś by się przydało odblokować, żeby mieć szybsze budowanie w sumie. No nieważne, weźmiemy sobie ekspert rzemiosła, bo na razie na tych kamieniach będziemy najwięcej zarabiać. A, miałem założyć sobie ten woreczek, więc woreczek założymy sobie pod szósteczkę. I co mamy? Tylko śliwę? Chyba tylko śliwę mamy. I idziemy od końca. Akurat mamy 3 miejsca chyba, więc zasadźmy sobie te drzewka. No, mamy 4 miejsca, jak się okazuje. Nawet 5. No a mniejsza o to, tam będzie rosła śliwka. O Jezu, przepraszam, odbija mi się niechcący. I jeszcze, o Jezu, stój, nie kichaj. A, przeszło, dobra. W tym odcinku jeszcze chciałbym ponawozić nasze pola, żeby mieć właśnie na uprawę. Do tego będę potrzebował właśnie nawozu.
I tego, co nazbieraliśmy, czyli nasion po prostu. Ale niestety tego nawozu dużo nie mamy, więc zrobimy tylko tyle, na ile nam wystarczy. Chyba że gdzieś po drodze znajdziemy, bo do wiosny jeszcze dużo czasu. I zaczniemy powoli uprawianie tego, co tutaj żeśmy zrobili, znaleźli. Pszenicy nie mam gdzie wymucić, mam za to ziarno owsa, czyli tylko tyle ziaren mam? Ups. W sumie tak nie mogę na razie siać. Potrzebna mi drewniana włócznia, łopata, bla, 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 bla. A ja potrzebuję mieć motyki. A, mam motykę, dobra. Mam już wyposażoną chyba nawet, no. Świetnie, więc poróbmy to. Może akurat nam level wpadnie. No w zasadzie z budownictwa możemy postawić chatę myśliwską. No. Jezu, to muzyka taka, myślałem, że coś łazi dookoła. Nieważne. Postawimy sobie tą chatę myśliwską, zobaczymy, co nam potrzeba na taki najprostszy łuk. Bo taki łuk chyba możemy już sobie robić. Tą chatę postawię tutaj. Ale najpierw podstawiam te rzeczy, które mi nie są potrzebne, bo potrzebuję prawdopodobnie miejsca. Ten w ogóle słomkowy kapelusz. A ten kapelusz słomkowy to ja sobie go zdejmę, bo może być nam zimno. Ale nie, on i tak tam zawsze trochę chroni. Potrzebujemy prawdopodobnie 8 kłód, które już nas trochę ważą niestety. Zobaczmy, czy ja to sobie mogę gdzieś tu postawić. Mogę, świetnie, dobra, to będzie. Będziesz stał tu. O. Dobra, co my na to potrzebujemy? Potrzebujemy przede wszystkim zrobić sobie nowy młotek. Tak patrz. O kurde, rozwaliłem jedną kłodę. Znaczy zużyłem niepotrzebnie w sumie. Bo na kłodę... Na co nam w ogóle do niego potrzeba? Zaraz wróć. 10 patyków aż, kurde. Ile tych mam? No mało mam tych patyków, ale zróbmy sobie właśnie najpierw ten młotek. Szczęście on się szybko robi, bo potrzebujemy tylko jeden i bierzemy kłody. No, po 7 będziemy nosić, więcej nam raczej nie będzie potrzebne, bo to wszystko jest z patyków. Tu poszła. Poszła. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, Dobra, tu już tylko patyki potrzebne. Tutaj też. Aha, czyli jeszcze dwie kłody będziemy potrzebować i trzeba będzie się wybrać po słomę. W takim trochę niefortunnym miejscu tutaj stoimy, bo mamy tutaj mało słomy i po nią się trzeba będzie kawałek przejść. Ale w międzyczasie te patyki zbierzemy. Więc idę to nazbierać i wracam za chwilę. No, szkoda, że nie sprawdziłem, ile tam tej słomy potrzeba, ale myślę, że 50 sztuk nam powinno wystarczyć. W międzyczasie jeszcze te cholerne patyki, tylko żeby nie za dużo, żeby szybciej zajść na miejsce. A najwyżej w sumie wziąłem niechcący parę patyków, więc zrobimy sobie noże w międzyczasie. 36. O Jezu, się przestraszyłem. <laughs> Mamy nowy poziom przetrwania, więc od razu sobie te punkty rozdajmy, bo zdrowie już mamy. Na jedzenie, szybsze poruszanie, zmniejszenie kondycji. O, to nam się przyda, a tutaj to i idziemy potem w to. I jak to rozwiniemy, będziemy mogli się wybierać już na dalsze wyprawy. Tak mi się przynajmniej wydaje. No i tutaj będziemy bardzo musieli pójść w len. No, powinno wystarczyć. O, właśnie młotek nam się zepsuł, więc budujemy tą chatę myśliwego. No i niestety patyków nam chyba zbraknie. Będziemy musieli jeszcze sobie dozbierać, ale to zużyję to, co mam. Policzmy, ile nam ich potrzeba, żeby nie nazbierać za dużo. 2, 10, 16, 24, tak? Dobra, to szybko to pozbierajmy. Na szczęście też właśnie patyków ci u nas dostatek. Jesteście w tak... No to chyba nam w brzuchu burcza, bo nam się pić chce w sumie. Gdzie ty jesteś? Chodź do tu. Pek, pek, pek. Przy okazji pójdziemy zaraz się gdzieś napić wody, bo widzę, że nam te parametry powoli zaczynają spadać. 3, 4. O, zajebiście.
<laughs> Lubię te dźwięki wydawane przez pijącego gościa. Taki zaciągnął się jak szambowóz i tak odetchnął. Jakby dobre piwo spróbował. Ale nabrałem sobie smaka teraz, narobiłem, ale niestety nie mogę pójść do sklepu. A szkoda, by sobie takiego browareczka wypił. No nic, trudno. Się nie ma, co się lubi. Pam, i mamy to. Dobra. Co my możemy zrobić? To kosztuje łuk. Długi łuk jeszcze nie mamy ten, ale ten długi łuk, kurde, przydałoby się go bardziej odblokować. Ciekawe, ile schemat w ogóle kosztuje. No ale jest różnica no znaczna. Ten łuk, tym bardziej, że w wytrzymałości jest dwa razy mocniejszy. No refleksyjny, no na refleksyjny na razie jesteśmy zacięci w uszach. No kamienne strzały możemy sobie spokojnie by się odblokować. A z tym... Nie, no odblokuję, mamy sobie jeszcze trochę hajsu. 1400 to nalajcie. I stwórzmy sobie ten łuk. Ile co potrzeba? Kłoda i nić. Ile mamy tych lnianych nici w ogóle? To trzeba sprawdzić. Bo wiem, że coś... Lnianą nić mamy. Nie mamy lnianej nici. O cię, kurde. Po raz kolejny mi się skomplikowała sytuacja, bo to oznacza, że musimy się gdzieś wybrać, gdzie te lniane nici możemy sobie zrobić, bo obawiam się, że szwalni to my jeszcze nie mamy. Zaraz, kurde, nie widać. Idź mnie z tym. Ile do szwalni potrzebujemy stopnia ich produkcji? Niby nie i dużo, i niedużo. No dobra, no to no trzeba będzie coś zacząć produkować i po prostu to sprzedawać, żeby odblokować szwalnię i móc robić właśnie lniane nici. No przynajmniej z 5 będziemy potrzebowali, a z tego co ja pamiętam, no to len możemy chyba kupić tutaj. Może i nie. No nie wiem. W każdym bądź razie no stodołę. Kolejny priorytet to wybudować stodołę gdzieś tutaj. Żeby to zrobić, muszę sobie oczyścić teren. Możliwe, że posadzić tu, znaczy kupić nasiona jakiegoś warzywa, chyba kapusty kupię, bo ono jest takie najbardziej sycące.
No i to jest chyba coś, co rośnie tylko jedną porę roku, więc w miarę szybko. A co do reszty, no to będziemy to zasiewać lnem. Bo len będzie nam bardzo, bardzo, bardzo potrzebny. No dobra, kończy nam się powoli dzień, więc nie będę was już tutaj trzymać dłużej. Dzięki, że ze mną byliście. Pamiętajcie, jeśli podobało się, to łapeczka w górę. Będzie mi na pewno bardzo miło. Tyle mego gadania. No cóż, jeszcze raz dzięki, że ze mną byliście. Trzymajcie się i do następnego. Hej!